Witajcie, witajcie bracia i siostry. Dzisiaj jest Antidotum. Czwartkowy odcinek będzie 593. Ja was przepraszam za wczorajszą akcję z dźwiękiem, ale no dziwne to dla mnie było, ponieważ normalnie dźwięk się nagrał, bo go miałem w pliku, a w momencie, gdy się eksportował, to zniknął. <laughs> Tak sobie pomyślałem, czy to nie przypadkiem po to, żebyście sami rozważyli Słowo Boże, bo ja tam może jakiejś wykwintnej myśli nie puściłem, to już też padnięty jestem, powiem wam. Potrzebna jest chwila wytchnienia, a tej chwili wytchnienia nie ma. Ale dzisiaj postanowiłem nagrać wcześniej, choć też przy sztucznym słońcu, no bo jest dopiero 19:40, słuchajcie, i potem pójdę na basen dla zdrowia, bo trzeba się ruszać, jak się cały dzień siedzi w tym, co to jest, w fotelu, to duże słowo, no na uczelni, nie? Z laptopem mi się pisze. No, ale wykłady dalej piękne, super. Bardzo się cieszę. Kochani, dzisiaj mamy święto świętych Archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. Jeden z nich to jest patron podróżujących, więc ja się bardzo dobrze w tym święcie czuję. Słuchajcie, mam dwa do wybrania czytania. Pierwsze, no wybiorę jedno, no bo nie będę przesadzał. No to pierwsze z brzegu jest dzisiaj Daniel, 7 rozdział. <clears throat> No to posłuchamy. Kawałek taki też niepełny, bez dwóch wersetów. Patrzyłem, aż postawiono trony, a przedwieczny zajął miejsce. Szata jego była biała jak śnieg, a włosy na jego głowie jakby z czystej wełny. Tron jego był z ognistych płomieni, jego koła z płonącego ognia. Strumień ognia się rozlewał i wypływał na niego. 1000 000 służyło mu, a 10 000 razy 10 000 stało przed nim. Sąd zasiadł i otwarto księgi. Patrzyłem w nocnych widzeniach, a oto na obłokach nieba przybywa jakby Syn Człowieczy. Podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Panowanie jest jego, jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Amen. I mówię z radością amen. To jest piękny fragment księgi proroka naszego Daniela. Znaczy naszego, może by Żydzi bardziej powiedzieli ichniejszego, no dobra, <laughs> ale myśmy to przejęli w spadku z naszego proroka Daniela. Słuchajcie, fajnie się składa, bo jak patrzę dalej, albo do wyboru jest Apokalipsa 12 rozdział, czyli tamten fragment, jak Michał i jego aniołowie walczą z szatanem.
No ale już otworzyłem ten, no to niech będzie ten. Wizja nieba, wizja już tego państwa po powtórnym przyjściu Państwa Bożego, czy Królestwa Bożego po powtórnym przyjściu Pana Jezusa. To się nie chcę teologicznie wymądrzać. Ale co to dla mnie? Dla mnie przede wszystkim, to nie chcę teologicznie się wymądrzać, bo dopiero zacząłem teologię, ale przede wszystkim <clears throat> w tym fragmencie, może od tego zacznę, jak już daję ten opis Syna Człowieczego, bo pierw dał ten opis tronu, ogniste płomienie, strumień ognia, no coś niesamowitego, coś, czego nawet nie ma w Cyrku du Soleil, tak? Z wszystkimi efektami, które byśmy tam zrobili. I teraz <clears throat> ta końcówka, czy końcówka, no dalsza część. Patrzyłem w nocnych widzeniach, jak z nieba przybywa na obłokach, jakby Syn Człowieczy podchodzi do Przedwiecznego i wprowadzają go przed Niego. Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy, języki. Panowanie Jego jest wiecznym panowaniem, które nie przeminie, a Jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Zestawiłbym to z dzisiejszym wykładem jednym z katechizmu prostym, że Kościół, jego najważniejszym elementem, czy największą troską Kościoła w kwestii człowieka jest zbawienie duszy, nie? Czyli zbawienie człowieka, bo jak będzie dusza zbawiona, to i się ciało załapie, nie? Zbawienie człowieka jest największą troską Kościoła. No. Chrystus dokonał, wszystko zrobił. My teraz jako ludzie musimy tylko to przyjąć. Oczywiście ja wiem, dzisiaj patrzę na świat, dzisiaj świat jakby totalnie zrezygnował ze zbawienia. To są tylko kropelki, takie wyjątki. To są ci ludzie, którzy chcą zbawienia, chcą relacji z Panem Bogiem, nie? Ale my wiemy, że ten, znaczy ci, co wierzą, wiedzą, że ten świat duchowy jest o wiele bardziej realny niż ten świat materialny, dotykalny. I Kościół nas tego naucza, święci nas tego nauczają, doktorzy Kościoła nas tego nauczają, sam Bóg nas tego naucza, że ten świat jest realny. I teraz zobaczcie, jeżeli Daniel się nie myli, no to zobaczcie, co tu jest powiedziane. To jest proroctwo, czyli to jest zapowiedź czegoś, co będzie. Nie ma tego jeszcze, ale skoro będzie, to znaczy, że to jest przed moim życiem, przed twoim życiem, nie? <clears throat> Powierzono mu panowanie, chwałę i władzę królewską, a służyły mu wszystkie narody, ludy i języki. Czy jakby nie ma wyjątku. To słowo tak mnie zachęca do takiego myślenia i patrzenia na Boga z potężnym Bożym miłosierdziem, do takiego Boga, który sprawi, że wszyscy ludzie będą w tym niebie, że się w ostatniej sekundzie swego życia wszyscy nawrócą. Nie? I my możemy o tym jako ludzie nie wiedzieć, ale w Bożych planach to po prostu będzie. Ja nie chcę teraz mówić, żyjcie sobie jak chcecie, ponieważ ja sam widzę, że jeżeli żyję lepiej, znaczy bardziej rezygnuję z grzechu, a bardziej wybieram Boże rzeczy, to jakość tego mojego życia jest fajniejsza. Jest mniej takich smutków wynikających ze skutków grzechu, nie? Mniej konsekwencji w ciele, w życiu, w relacjach. No i to jest coś pięknego. No i dzisiaj też to padło, że my jako ludzie wiary na przykład bardziej rozpatrujemy przeszłość, to co już było w historii, niż patrzymy do przodu. No ale popatrzmy do przodu, co nam mówi Daniel i Apokalipsa zresztą też w wielu miejscach, nie? No pokazuje nam Chrystusa, który ma przejęte panowanie, chwałę, władzę królewską i służą mu wszystkie narody, ludy i języki, a panowanie jest jego wiecznym panowaniem, które nie przeminie, jego królestwo nie ulegnie zagładzie. Amen. Nowe królestwo, nowa ziemia, nowy świat, nowa rzeczywistość. I wszyscy ludzie, wszystkie ludy i języki. No, ja jestem zachwycony tą wizją i ja chcę, ja takiego Boga kocham, wyznaję, głoszę. Boga, który cię kocha, Boga, który chce wszystko, co jest złe, odmienić, nie? No naprawdę, gdyby On tego nie chciał, nie umierałby na drzewie krzyża. Po co by umierał na drzewie krzyża, jeżeli chciałby potępienia dla kogokolwiek z nas? On naprawdę dla nikogo z nas nie chce potępienia. On chce tylko dobra. I naprawdę takiego Boga doświadczał i nie ma w tym, kochani, grama kłamstwa czy fałszu. Naprawdę. Bóg chce dla nas tylko dobra. Dla mnie, dla ciebie chce tylko dobra. I amen, i chwała Panu. Dobra, przejdziemy do psalmu. No 138. Też fajny psalm, bardzo go lubię. <clears throat> Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów. <clears throat> Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku i będę sławił imię Twe za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnice. Wysłuchałeś mnie, gdy Cię wzywałem, pomnożyłeś moc mojej duszy. Wszyscy królowie ziemi będą dziękować Tobie, Panie, gdy usłyszą słowa ust Twoich i będą opiewać drogi Pana. Zaprawdę chwała Pana jest wielka. Alleluja. Zaprawdę chwała Pana jest wielka. Mnie najbardziej dotyka dzisiaj to, co tu mówi na początku. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca. Tak? I jest tutaj, bo usłyszałeś słowa ust moich. Tak, ja czuję się być wysłuchiwanym przez Boga. Ja mam doświadczenie Boga, który mnie słyszał i słyszy. <clears throat> I pewnie będzie słyszał dalej. Będę Ci śpiewał psalm wobec aniołów. No, ja dwa razy miałem takie doświadczenie, że gdy byłem raz na modlitwie, raz na Eucharystii, że aniołowie wypełniali pomieszczenie, ja ich widziałem.
Fizycznie, nie? To chyba to opowiadałem tam kiedyś, no. Ale generalnie to jest rzadkie doświadczenie. No teraz nie wiem, jest tu ze mną jeden z mój anioł stróż, ale ja go nie widzę, ale jak widać, to troszczy się o mnie, nic mi nie dolega. Więc dziękuję Ci, aniele stróżu, gdziekolwiek jesteś tutaj teraz, nie? Ten świat duchowy, no mam to poczucie. Wiecie co? Nigdy nie mam poczucia bycia sam. Znaczy, co do ludzi czasem jestem osamotniony w danym momencie, tak, jestem sam w jakimś miejscu, ale co do Boga cały czas, nie? I tak bardzo lubię jakby do Niego się przytulić, przylgnąć, być w Jego obecności. Jest to taka moja jedna z ulubionych form spędzania czasu. No i tu znowuż dalej mówi, będę sławił Twe imię za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnicę. Czyli zobacz, ta wierność polega na tym, że skoro Ty obiecałeś, że będziesz wielki, to Ty pokazałeś to, że będziesz wielki. I ja naprawdę tego Boga wielkiego doświadczałem, doświadczam i wierzę, że dalej pozwoli mi się doświadczać, nie? No i potem jest przerzucenie na mnie. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem. Pomnożyłeś moc <clears throat> mojej duszy. Pomnożyłeś moc mojej duszy. No co to znaczy, że pomnożyłeś moc mojej duszy? Znaczy, że mogę więcej, że przy Bogu, z Bogiem mogę więcej, że ciężko, żeby te rzeczy zewnętrzne to moją duszę zamartwiały, czy jakoś tam niszczyły. Ja naprawdę mam, jakby wracając do pierwszego czytania, ja cały czas jestem ustawiony życiowo na to życie wieczne, na to życie z Panem, na oglądanie Pana twarzą w twarz. Moje życie całe już jest tam ukierunkowane. I to słowo dzisiaj mi tylko przypomina i rodzi radość we mnie. Ja kocham to słowo i kocham się modlić Słowem Bożym. No i ach, choć teraz mam mało czasu, bo studiowanie, ale w sumie ciągle o tym słowie. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem. I pomnożyłeś moc mojej duszy. Ja, bracie i siostry, teraz szczególnie Tobie życzę. Wszystkim wam, którzy macie ciężko, którzy czujecie się niewysłuchani przez Pana Boga. To ja Ci powiem przede wszystkim, przylgnij do Niego. Szukaj Go ze wszystkich sił. Przeczytaj sobie 29 rozdział Jeremiasza od 11 do 14. Do 14a. Ja wiem, że to kiedyś też mówiłem, ale powtarzam. Posiedź nad tym fragmentem. Poświęć temu 20 minut na ten jeden fragment, na te trzy zdania. Księga Jeremiasza 29, czyli rozdział 29, 11 do 14a. Tam jest przepis, jak znaleźć, jak się uchwycić. No.
No dalej, ostatnia zwrotka. Wszyscy królowie ziemi będą dziękować Tobie, Panie, gdy usłyszą słowa ust Twoich. No bo tak dokładnie jest. Gdy już człowiek usłyszy słowo i może być królem czy kimś jeszcze, jak on usłyszy słowo od Boga, jak będzie miał to doświadczenie Boga, który jest, który działa, który go kocha, który mówi do niego, no to jak nie dziękować? Co może dzisiaj Bóg królowi powiedzieć? Z jednej strony może powiedzieć, nawróć się, na pewno, jeżeli jest nienawrócony. Z drugiej strony może powiedzieć, jak pokierować swoim ludem, jak lepiej zarządzać swoim ludem, jak lepiej miłość wprowadzać na świat. No tego będzie chciał od niego Bóg. Komu więcej dano, od tego się też więcej wymagać będzie. Moje ostatnie zdanie. I będą opiewać drogi Pana, zaprawdę chwała Pana jest wielka. Będą opiewać. No tak, no. Zobaczcie, ile zespołów uwielbienia powstaje i na świecie, i w Polsce. Ile ludzi opiewa drogi pańskie, które są piękne i cudowne. O Boże, bądź uwielbiony. Tak, miałem ochotę gitarę wziąć i pograć teraz, no. Pośpiewać. Amen. Aklamacja dzisiaj jest z Psalmu 103, werset 21. Błogosławcie Pana wszyscy Jego aniołowie i wszyscy słudzy pełniący Jego wolę. Czyli nie tylko my będziemy uwielbiać Pana, ale także będą aniołowie uwielbiać Pana. I oni, znaczy inaczej, oni na pewno to robią, aniołowie na pewno uwielbiają Pana, a my będziemy lub to robimy, nie? I te głosy anielskie się do nas czasem dołączają. Sylwia też opowiadała, mieliśmy takie doświadczenie, chyba dwa razy było takie coś, że podczas modlitwy nagle usłyszeliśmy instrumenty, których nie było, bo wszyscy się modlili tylko językami, ale jakby do nas dołączyły się właśnie grające zastępy aniołów, tak? I nagle jakby pomnożyła się ilość ludzi w środku, bo po głosach widać było, że to nie może być z tych 12 czy 15 osób, że tego jest dużo więcej, nie? Bóg daje takie doświadczenia. Nie? Nie powiem, że to jest codziennie, ale są i one nam przypominają o tamtym świecie, pozwalają nam patrzeć i myśleć wyżej. I szukaj takich doświadczeń, braci i siostro, bo dla ciebie też to jest, póki tu żyjemy, bo potem to już będzie dla nas normalne. Ale tu okazyjnie Bóg daje swoim dzieciom też takie doświadczenia. Amen. No i dzisiaj Ewangelię mamy Jan, pierwszy rozdział, 47 do 51. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego.
Oto słowo Pańskie. Amen. Więc z jednej strony mamy Natanaela, który jest zaskoczony, że Jezus pokazuje mu coś ukrytego z jego życia. Czyli to jest taka intymna relacja. Bóg pokazuje, nie ma nic zakrytego w twoim życiu przede mną, dlatego ja mogę ci to odkryć, mogę ci pokazać, nie? Ja cię naprawdę znam, nie miej wątpliwości. Ale dalej Jezus pokazuje, zobaczcie, sam Jezus nam przypomina. Bo ktoś powie, a nauka o aniołach zacofana, czy jakaś tam, nie? Sam Jezus przypomina nam o tych aniołach. Sam Jezus pokazuje, że zobaczycie aniołów wstępujących i zstępujących. Z jednej strony nawiązuje do tego, co w Starym Testamencie, z drugiej strony do tego, co przeżył choćby Zachariasz, ojciec Jana i Maryja, mama jego, nie? Że przyszedł anioł. Potem o tych aniołach niewiele czytamy, ale już potem w Nowym Testamencie, ale mamy potem w Apokalipsie, ale Jezus pokazuje, że zobaczycie aniołów wstępujących i wstępujących. Czy nie podniecaj się tym, że coś Bóg ci objawił, tobie coś twojego z twojego życia. Czy już pokazał coś, że ja ci chcę pokazać jeszcze więcej. Zobacz. Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Zobaczysz jeszcze więcej niż to. I potem powiedział do niego, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte aniołów Bożych, zstępujących nad Syna Człowieczego. Wiecie, do czego to mnie jeszcze zachęca? Jak on powiedział do Natanaela, zobaczysz jeszcze więcej niż to, to ja to odbieram w ten sposób, że Bóg mówi, ja ciągle mam dla ciebie więcej. I jakby Bóg cały czas pokazuje, ja ciebie zachęcam do rozwoju. Nawet zobaczcie, sama ta decyzja, okej, przez Boga zainicjowana, bo gdyby on mi tego nie powiedział, bym tego nie zrobił na pewno, o tej teologii, nie? Ale Bóg mnie zachęcił, pokazał, nie Witek, ja teraz chcę, żebyś poznał, żebyś Greką się trochę zajął, żebyś hebrajskim się zajął. Ja może gdzieś to miałem jako pragnienie wmontowane gdzieś tam głęboko w sobie, ale brakowało mi takiej motywacji. A Bóg to zrobi. To zobaczcie, on nawet pokazuje, ja ci to zapewnię, to zorganizuję. No samo to, że u siostry Tomaszy jest już tu, siostry mają akurat jedno piętro domu wolne i mogę sobie mieszkać, i mam łazienkę i pokój, i kuchnię. No po prostu rewelacja, słuchajcie. No, jeszcze pyszne pierogi z siostrą teraz z jagodami zjedliśmy. Przygotowała, jak wróciłem. Nie, no w ogóle, słuchajcie, rewelacja. Bóg się o wszystko zatroszczył. Bóg mówi, ja mam dla ciebie więcej niż ty masz dzisiaj, więc bracie, siostro, proszę cię, żebyś w kwestii relacji z Bogiem nie poprzestawał na tym, co dzisiaj. To tak ta wizja Daniela pokazuje więcej. To tak jak dzisiaj psalm pokazuje, możemy więcej. Bóg będzie królom objawiał jeszcze więcej, tak? Tak jak nam pokazuje dzisiaj w Ewangelii do Natanaela, nie? Że jeszcze więcej zobaczysz, nie? No.
To Bóg mówi do ciebie, ja mam dla ciebie więcej. Ja oczywiście nie wiem, co tobie chce Bóg objawić, ale wiem, że chce. I bracie i siostro, mnie to ciągle napawa radością. Ja oczywiście po ludzku jestem czasem zmęczony z tego więcej, ale to tylko moje ciało zmęczone. To tylko moje ciało. Oczywiście znowu, jak wam mówię o Jezusie, o Słowie, to znowu się nakręcam, tak? <laughs> No, ale też się cieszę, że pójdę na basen, choć nie chce mi się, ale się zmuszę, bo to ciało też musi się po prostu ruszać, nie może ciągle siedzieć, nie? Ale właśnie Bóg mnie do tego motywuje. Bóg mówi, możesz, Witek. Po ludzku się wydaje, że już nie masz siły, ale Bóg mówi, ze mną możesz. I odkrywam, że mogę. Amen. I ty, bracie, siostro, możesz. Mówię to do ciebie bardzo precyzyjnie do ciebie. Możesz więcej. Możesz więcej. Z Bogiem możesz więcej. I On tego chce dla ciebie. Więc nie pozbawiaj się tego więcej, bo życie z Nim jest najpiękniejszą przygodą. Ja już wyczekuję tego czasu bycia razem z Nim, choć wiem, że tu jeszcze wiele niespodzianek dla mnie przygotował. I amen. I tato, uwielbiam Cię. Dziękuję za aniołów, którzy się wstawiają za nami, którzy nieustannie przed Twoim tronem oddają Ci chwałę, którzy nas przez to fragmenty słowa, te wizje proroków uczą nas, że my też, Panie, możemy oddawać Tobie chwałę. Ja Ci chcę oddawać chwałę z tego miejsca, tutaj, dzisiaj. Chwałę człowieka, który po prostu doświadcza prowadzenia Bożego, który doświadcza Bożej opieki, który cały czas nieustannie doświadcza Bożej miłości, która jest przepotężna, jest darmowa, łaskawa. Ja Cię, Panie, uwielbiam i wywyższam, bo Ty cały czas pokazujesz mi więcej. Ja Cię wywyższam, Panie, i błogosławię w Twoim cudownym słowie, które jest przepisem na życie, które po prostu jest poznawaniem Ciebie, przez to poznawaniem siebie. Uwielbiam Cię, Panie. Uwielbiam Cię w naszym Kościele, w tej dzisiejszej Eucharystii, w kazaniu, które dzisiaj było, Panie. Uwielbiam Cię w słowie, które dzisiaj było. Uwielbiam Cię, Panie, w tym, co dzisiaj czytaliśmy. Uwielbiam Cię, Panie, w tym wszystkim, co Ty jeszcze zrobisz. O tak, Panie. Bądź błogosławiony, bądź błogosławiony, Boże Wszechmogący. Błogosławię Cię w tej wizji nieba, Panie, i w tym, że tam wszystkie narody, wszystkie języki będą oddawać Tobie chwałę, Panie. Już niektórzy tam są, a my tam dopiero zmierzamy. Jesteśmy tym kościołem podążającym i cieszę się, Panie, bo fajny kierunek obrałem. <laughs> Ale oczywiście dzięki Tobie. Bądź błogosławiony. Chwała Ci. I tato, ja teraz się wstawiam za wszystkimi, którym dzisiaj jest ciężko. Za wszystkimi, którzy dzisiaj nie umieją powiedzieć, uwielbiam Cię, Panie, w Twoich dziełach, bo nie doświadczają tych dzieł, bo nie mogą dostrzec przez masę problemów, trudów, chorób. Tato, przeniknij to wszystko. Shira galama lama la kere besetikara masakei la shekere mene kidere manananais la sere quanta keje shira mana. Chwała Tobie, Jezu, chwała Tobie. Wywyższam Cię, Panie, wywyższam.
Ja mam obraz przygniecionej. Mężczyzna miał przygniecioną nogę, miał wypadek w pracy. Coś ciężkiego przygniotło twoją nogę i masz jakieś problemy jako skutek tego. Pan Bóg dzisiaj przychodzi z uzdrowieniem do ciebie. Chwała Ci, Panie. Też Pan Bóg przychodzi do małego dziecka, które ma raka stwierdzonego. No i wiadomo, że lekarze, chemia, to wszystko. Pan Bóg dzisiaj przychodzi z uzdrowieniem. Daj to dziecko zbadać. Przyjmij jako rodzic przez wiarę to uzdrowienie dla niego. Chwała Ci, Panie, błogosławię Cię. I dziękuję, że to robisz. Całkowicie uzdrawiasz i rak się całkowicie cofa. Amen. Wielbię Cię, Jezu. Bóg też mówi do jakiejś Gosi, że przypomina Ci, że Cię bardzo kocha. I Ty też mówisz o swoim życiu, że nie masz tak, że Bóg niewiele ingeruje w Twoje życie, ale Pan Cię dzisiaj przynagla do tego. Usiądź chwilę w ciszy i zastanów się nad swoim życiem i zobacz, za ile z Twojego życia możesz tak naprawdę uczciwie podziękować Bogu. A przez to podziękowanie zobaczysz, jak pójdziesz dalej. Tata lubi słyszeć, jak my mu dziękujemy. Tata się <laughs> dobrze z tym czuje. Nam też to bardzo pomaga, bo widzimy, że wdzięczność w nas rośnie, a przez wdzięczność możemy przyjąć więcej. Chwała Ci, Tato. Chwała Ci, Tato. Jeszcze mam obraz woreczka żółciowego. Nie wiem, co z tym woreczkiem, bo ja widzę tak jakby skalpel, że czy operacja, czy to przed operacją, czy bo nie wiem, mam niejasny obraz tego woreczka żółciowego, no ale to Pan Bóg coś tam robi z tym woreczkiem. Chwała Ci, Panie, i błogosławię Cię, Jezu. Błogosławię Cię, Jezu. Chwała Tobie, Panie, chwała. Ktoś też ma guzki na jelicie. Pan Bóg przychodzi z uzdrowieniem. Dziękuję Ci, Tato. Bądź błogosławiony. Też ktoś ma problemy z tymi zawiasami w szczęce. Bóg przychodzi. Też Pan Bóg komuś leczy dzisiaj Hashimoto. Dziękuję Ci, Panie, i błogosławię Cię. Dziękuję i błogosławię. Chwała Ci, Jezu. O tak, Panie. I też jest osoba, która przez wypadek miała uszkodzoną czaszkę i tam cały czas jakieś bóle się pojawiają w Twojej głowie i one dość często po prostu występują. I Pan Bóg też je dzisiaj zabiera. Dziękuję Ci, Panie. I też jest ktoś, kto bardzo głośno ogląda telewizję i Bóg dzisiaj Ci słuch uzdrawia. Chwała Ci, Panie.
Niech imię Twoje będzie uwielbione i wywyższone. I Tatusiu, niech Twoje błogosławieństwo uwalnia się teraz nad moimi braćmi i siostrami. Bądź uwielbiony i wywyższony, Tato. Bądź uwielbiony i wywyższony Jezu Chryste, Panie nasz Zbawicielu. O tak, niech Twoje zbawcze dzieło, Panie, i owoce tego zbawczego dzieła niech przenikają całe nasze życie w Jezusie Chrystusie. Amen. Amen. I chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Z Bogiem, kochani, pa. Do zobaczenia, jak się uda jutro.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.